A ja dzisiaj wróciłam do domu. A Remo miał, czekał już na mnie z obiadkiem. Powiedziałam, że muszę odpalać streama, no bo już no, cztery dni nie streamowałam, no to mnie czepie mnie, czepie mnie, żeby ten. I przyniósł mi kawusie, przyniósł mi ciasto. Mam ciasto, kawusie. No oczywiście najpierw zżygał mi się kot do pokoju, musiałam to posprzątać, a Remek powiedział, że skoro ja zauważyłam, to ja sprzątam. Ale ciasto przyniósł. Coś za coś, tak, coś za coś. Ale ostatnio jest dla mnie bardzo miły. Co myślę, albo coś odjebał i się jeszcze nie chce przyznać, albo coś odjebie i sobie już ten, punkty zbiera na przyszłość. Może ma kochankę? Akurat w kochankę to nie wierzę. Ja nie muszę mieć jego lokalizacji w telefonie, żeby wiedzieć, że cały dzień jest w domu. Ja dalej w bingo mam, że się tobie oświadczy. Ja tego nie mam w moim bingo na ten rok. W Robloxie to mi tylko powiedział, że wydał już wszystkie Robuxy, jakie miał. On chyba tam dostał od jakiegoś bogatego ziomka chyba ze sto pięćdziesiąt tysięcy tych Robuxów. Ja mówię, że no, że dużo poszło Robuxów na jakąś kosiarkę, żeby dwa razy szybciej trawnik kosić. Sposób na szybkie zaśnięcie. Ja się nauczyłam, jak mam problemy z zaśnięciem, to nie wiem, czy to się nazywa, to, czy to dobrze mówię, ale to, taka żołnierska metoda to jest? Nie wiem, ale dobra. Kładziesz się luźno, na plecach najlepiej, zamykasz oczy i rozluźniasz po kolei każdy mięsień. I skupiasz się tak na ramieniu, na łokciu, na nadgarstku, na palcach i rozluźniasz każdy mięsień. Potem lewa noga, udo, kolano, łydka, stopa i myślisz o tych częściach i oddychasz i rozluźniasz tą jedną nogę, rozluźniasz drugą nogę. Potem rozluźniasz rękę. I ja, jak to robię, to wyobrażam sobie, że przez moje ciało przechodzi taki prąd. I ja czuję, gdzie ten prąd idzie i ja go przesuwam po moim ciele tak, żeby rozluźnić każdy mięsień w ciele, jaki jest. Zwykle, kiedy dochodzę do drugiej ręki, to już śpię. Co leki? Co leki? Nie jesteście sobie w stanie wyobrazić w swoim ciele kuli, kuli takiej energii, która przechodzi przez was i skupić się na nim i dokładnie ją czuć?
Co kurwa?
Ja się zwijam w kuleczkę, muszę przemyśleć cały dzień i zasypiam. I ja czasami zasypiam na tego, na tyranozaura. Ja mam za zawsze podwinięte tak e, ręce pod siebie. Że, że jak ja zasypiam, to ja też tak podwinięte nogi i tak. To się nazywa autyzm. To się nazywa lubię mieć ręce pod brodą. Nie wszystko trzeba diagnozować jako, wiesz, spektrum. Nie, to ja teraz zasypiam bardzo dobrze do kryminatorium cały czas. Czyli u mnie leci kryminatorium jakaś... Remek mówi, że on, on już ma dość tego kryminatorium. Nazywam się Marcin Myszka, to jest kryminatorium. Ja tam sobie zasypiam, a tam ktoś poćwiartował go na cztery części, po czym wrzuciła y, ciało do czterech walizek i wsadziła do czterech różnych pociągów. Ach. A. Ja nie umiem czymś spać, ja muszę mieć ciszę. To ja nie umiem spać w ciszy. Nienawidzę spać w ciszy. Polecałaś mi to? Zasnąć przez kolejne trzy godziny nie mogłam z obsranymi gaciami. No co ty, Maja? Bardzo fajne jest kryminatorium. Jak śpię w ciszy, to nagle słyszę bicie serca i tym podobne. Boże, a u babci jak się spało, to lodówka robiła takie drrrr. Zegar kcz, kcz. Wskazówki i tam jest normalnie beatbox w nocy. Zegar u babci. Każdy miał zegar u babci. Nie, ja muszę, ja muszę mieć coś. Ja mogę spać do muzyki, do streamów. Bardzo dobrze zasypiało mi się do Gucia grającego w Tarkowa. Boże święty, ja wodę odpalałam u Gucia z Tarkowa, żeby zasnąć. Jakieś te, te dźwięki takich butów, co tam dreptały po tym asfalcie, albo takiego szurania krzakami. No tak, to były, to były moje ulubione dźwięki do spania. Mi się dobrze zasypiało przy Wieśku u ciebie. No, do Wieśka też lubię zasypiać. Oj, Wojtek umarł. Ale właśnie o tym mówiłam też, że ja rozumiem, że to jest taki twitterowy humor, ale dla mnie to jest przesada. Z tym, że oj, Wojtek nie żyje, bo on żyje i ja nie lubię takich żartów. Ja wiem, że Wojtek ma do tego dystans, ale on, do, on dobrego tweeta dzisiaj dał, że jak kiedyś serio umrę, to nikt w to nie uwierzy. No i ma rację. Ja już nie uwierzę. Audi nie kupiłam, bo ktoś mi kupił przede mną. I szukam dalej. Przeglądam ofertę, ale nie ma teraz w ofertach żadnego takiego, co mi się podoba. To by spełniał wszystkie moje wymagania. Stream snajperzy mi wykupują samochody, tak. A zgłaszają się już do mnie firmy takie detailingowe, to, de, de, detail, nie, de, de, takie co folią oklejają samochody. Detail, de, de, detail, no to kurwa to coś. No to się zgłaszają do mnie takie firmy, że słyszeliśmy, że kupujesz Audi, chętnie ci je okleimy. A ja tak sobie myślę, kurwa, jeszcze nie mam nawet samochodu, przestańcie mnie to maltretować, najpierw chcę samochód sobie kupić, potem będę myślała o kolorach. Oni mnie napastują. Dużo ludzi yy, pisze do mnie, że właśnie pomogą mi z samochodem. A ja mówię, jeszcze go kurwa nie mam. A to dlatego wszyscy influ mają oklejone auta? No z tego, co oni pisali mi w tym mailu, to że tam jest jakaś folia samoczyszcząca. Kurwa, nie będę musiała mieć samochodu, zajebiste. I pisali, że jak się robią ryski jakieś na samochodzie, to że to się samo, samo naprawia na słońcu, że od ciepła znikają. Powietrze premium w oponach. Ale ja nie jestem taką blondynką, że ja pójdę do warsztatu i powiem, że zepsuła mi się skrzynia biegów i mi yy, ten mechanik mi powie, po, potrzebuje pani jeszcze dwóch nowych. Ja powiem, o to dobrze. Nie, nie, nie. Na takie rzeczy się nie nabieram. No ale o folii jeszcze nie wiem. Może jest jakaś super folia, co jej myć nie trzeba. Lepiej z komisu niż prywatnie, myślę Kasia. Estate, spokojnie. Mój, mój tata pracuje w ubezpieczeniach, on się nad tym zna. Ja nie mogę kupić samochodu bez jego wiedzy. On ma te mierniki grubości lakieru. On chodzi i sprawdza, czy samochód był uszkadzany, czy nie. Zgodnie z historią. Bo ty jesteś taka, że jak powiesz, że dwie, dwóch potrzebujesz, to powiesz, żeby w razie czego to cztery dokupić. <laughs> Na, na zapas, na zapas, kurwa. Nie, ja ogarniam. Akurat z samochodów to ja coś, coś, nie coś wiem. Tyle co z informatyki? Nie. Jeżeli, yy, dobra, uszereguj w kolejności tematy, w których czujesz, że wiesz więcej. I do wyboru mamy samochody, komputery i makijaż. Powiedziałabym, że najmniej wiem o komputerach. Trochę więcej czuję, że już wiem o makijażu, ale najwięcej wiem o samochodach. Co wiesz o swoim wymarzonym Audi, poza tym, jaki ma mieć kolor? Darek, kolor jest mi właśnie obojętny. Uwaga, moje wymagania co do Audi. Cena poniżej dwustu tysięcy, przebieg poniżej stu tysięcy, najlepiej gdzieś w okolicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy, bo przy stu tysiącach trzeba wymienić rozrząd. Silnik trzy zero, wersja benzyna. Audi ma być A siedem, C osiem i materiałowe siedzenia. To jest cała lista moich wymagań. Co to C osiem? C osiem to jest tak jakby wersja tego modelu.
Wychodzące po dwa tysiące osiemnastym. Generacja, o, generacja to jest dobre słowo, no. Od dwa tysiące osiemnastego do teraz są produkowane modele C osiem, a wcześniej chyba były dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące osiemnastego była C siedem. A dlaczego trzy zero sobie upatrzyłeś? dwa zero ma sto osiemdziesiąt koni, to też spoko jedzie. Ale ja już jeździłam, moje y, auto, które miałam kiedyś dawno temu, to było Audi A cztery i to jest duży i ciężki samochód, więc jeżeli chcesz bardziej dynamicznie jeździć i mieć łatwość we włączaniu się do ruchu, to przy tak ciężkim samochodzie lepsza jest trochę większa moc. Szczególnie jeżeli to jest automat, to, to można sobie pozwolić na taki silniczek trzy zero. To jest dobry, dobry silnik. Testowałam, bo jeździłam już dokładnie tym modelem, ale to są naprawdę ciężkie samochody. Ja miałam wcześniej, miałam chyba silnik jeden sześć w A cztery, no to tam dziesięć minut się włączałam do ruchu, nie? Żeby się znaleźć lukę. Elegancki jest. Elegancki, a skromny. Z samochodem Remka. Dzisiaj samochodem Remka odwoziłam Petera po pracy i Peter się prawie nadział na szczytówkę, bo wystaje kurwa koło fotela. Szczytówka to jest ta końcówka wędki, taka gdzie się zaplątuje tą żyłkę. To to jest szczytówka.
Nie, proszę cię, nie mów, że jest baba ikona. Nie.
Ja mam takie pytanie. Czemu w jakimś klubie piłkarskim herbem jest piłka do siatkówki? Czy ktoś wie, o co chodzi? Czemu X D? To jest piłka nożna tylko taka z lat trzydziestych? Ha. Ja co roku mówię jedno i to samo. Jak można iść, kupić tą samą grę, która była rok temu, tylko ludziki mają inne cyferki, wypierdalać na to tyle pieniędzy i jeszcze tak się wkurwiać. Co roku to samo. Nie rozumiem, to tak jakby co roku wychodziły Simsy, ale to były te same Simsy. Nawet to nie byłby dodatek, tylko te same Simsy. Rok do roku. Ludzie myśleli, o muszę kupić, bo to nowe. Penis mi stoi i pulsuje, och, och. To powiedz... <laughs> Mamie, żeby puściło. <laughs> No co? No co? On zaczął. Ale czemu nie można tak mówić, no? Kiedyś takie żarty na Twitchu były na porządku dziennym. Czemu nie mogę tak powiedzieć? Żarty o siurku są śmieszne, bo masz dwadzieścia siedem lat. No dobra, tu masz trochę racji.
Co tam słychać?
Dobrze, dobrze. Właśnie zrezygnowałam w moim życiu z żartów o siurku. Ej, Rysiek jest fanem masażu. Mamy ten masażer taki, pistolet masujący, nie? Co on robi tak brrr. A Rysiek boi się wszystkiego, co tak burczy. Ja mam maszynkę tą, y, tego One Blade'a i ona burczy. I Rysiek wtedy robi oczy jak pięć złotych. Ogon mu się puszy i on jest taki <gasps> burczy. Albo jak Remek ma szczoteczkę elektryczną i ona też tak burczy, nie? No to Rysiek <gasps> bo burczy i jest przerażony. Ale ten masażer tak samo burczy. I Remek wczoraj próbował mi rozbić te plecy tym masażerem. No i mnie tam masuje, masuje. I przyszedł Rysiek. I Rysiek tak burczy. Oczy jak pięć złotych, kurwa, ogon już taki napuszony. Mówię, Boże Remek, weź go, bo mi się rzuci na plecy. I ja mówię, daj mu powąchać ten masażer, żeby się go może nie bał, bo mi skoczy na plecy i mnie podropie, nie? Remek wziął ten masażer i tak przy, przystawił do niego, nie? Żeby sobie powąchał. Rysiek tak powąchał, dotknął, dotknął drugi raz. Jak się zaczął z tym przytulać i to tulić i miziać i potem nie mogliśmy się go z łóżka po pozbyć, bo cały czas chciał być masowany masażerem. Chyba pół godziny, ja już mówiłam do Remka, Remek, on będzie miał zaraz wstrząśnienie mózgu, kurwa. Remek trzyma ten masażer, a on podstawia pod ten masażer łeb i mu tak drrrr, a on ooo. <laughs> Kurwa, zaraz będziemy mieć kota z wstrząśnieniem mózgu od masażera. Jak to wytłumaczysz weterynarzowi? Masowałem kota, kurwa? Jak wrażenia po olimpiadzie? Chyba mieliście impostora w teamie. Ej, a propos olimpiady. Patrzę na nasz team, mówię, ale mamy zajebisty team. Że, że w ogóle super, nie? Po czym patrzę na kursy, bo to, bo można było w jakiś sposób obstawiać tą, tą olimpiadę. Mówię, czemu na nas jest najniższy kurs? siedem zero.
Miałam się uczyć.
Mówię, dlaczego na nasz team jest taki niski kurs? Przecież my mamy realne szanse to wygrać. O co tym ludziom chodzi? Pierwsze trzy konkurencje jeszcze wierzyłam. Przy trzeciej już miałam takie, a okej, dobra, już rozumiem. Ta, wygrać z babą po udarze w teamie. Wygrał team z Bruce'em, no. Przypominam. Ale uważam, że jestem troszkę wysportowana, no. Coś tam, coś nie coś się ruszam. Może dlatego nie skończyłam w gipsie, no, ale wiecie.
Niesamowity stream Gołtego Gołtara. Na początku coś tam świrował z innymi streamerami.
<laughs> Idziemy na pierwszą konkurencję. Idzie X N i idzie Olaczka. I oni są w dwóch różnych drużynach. X N coś tam do Olaczki mówi, no to powodzenia i daje jej buziaczka. A Olaczka mówi, no nie ma, coś tam, baw się dobrze, coś tam. A ja już biegnę, ja już jestem w gazie, ja już wchodzę w tryb, konkurencja, rywalizacja. I ja tak, wchodzę tutaj między nich i mówię tak, ej, co to ma być? Czemu mi zawodnika rozpraszasz?
Z innymi
Zostaw mojego zawodnika. Normalnie oni tam z daleka idą, co jest kurwa?
Oj, Shini, proszę bardzo.
Shini, która znokautowała się sama na bokserze.
Zmiana i mamy na początku żółte koszulki.
Luki, który się wyjebał na prostej. Na prostej. To był, oni mieli sto metrów prostego odcinka, kurwa.
Dziewczyna naprawdę potrafi w tym momencie. Pałeczka przekazana kolejnej.
Kamerzysta szybszy, biegnąc bokiem z dziesięcioma kilogramami w ręce.
Tak, bo Ganga... O kurwa, jest! Ale lecimy dalej! Lecimy do końca, ja pierdolę! Mender!
To jest moje ulubione zdjęcie tego roku. Przysięgam. Tak, ta fota jest taka idealna. Ja też tak sądzę. To jest idealna fota. Pan jej montuje gipsa, ja mówię tak, Będę uśmiechnij się. Jeszcze jadłyśmy maczka na sorze. Zamówiłam nam, zamówiłam nam po Happy Mealu na sor z zabawką. Siedzimy se na sorze, czekamy cztery godziny. Ta z tą nogą. Opis karty lekarskiej to też dobre. Czekajcie, to wam pokażę od razu. dwudziestopięcioletnia kobieta zgłosiła się na S O R w następstwie, a następnie była tam w szpitalu i tak dalej. Upadła na zawodach Hobby Horse. Ona ma to legitnie wpisane w kartę we wpisie na sorze, kartę leczenia, że stało się to podczas zawodów Hobby Horse. I tak jak napisałam w komentarzu, przypisuję sobie pełne zasługi za ten wpis. To jest tylko i wyłącznie moja zasługa, że to tam jest. Wchodzimy na S O R i pan się pyta, co się stało. Ona tak się mówi, no wywaliłam się, bo skok przez płotki miałam. A mówię tak, ona brała za udział w zawodach Hobby Horse i ona na tym Hobby Horse niestety nie dojechała do mety. A tak do nas patrzy. Mówię, naprawdę, naprawdę.
Wjebałam się tam jak dzik w sosnę. Widziałam okazję i ją wykorzystałam. Ale pan ortopeda był super. Pośmieszkował się z nami. Bardzo fajny był. Skręcenie czy złamanie? Ona ma chyba skręcenie, naderwanie, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Dużo tam rzeczy miała wpisane. Skręcenie i naderwanie, tak, tak, tak.
Przecież gdyby nie my, to by to w ogóle nie miało sensu, bytu. No przecież to nikt by tego nie oglądał, gdyby nie my.
Tak jak oglądałam klipy, to... Bo my nie mieliśmy mikrofonu, my nie mieliśmy jakby interakcji z kamerą jako takich, nie? My nie wiedzieliśmy, która kamera kiedy na nas pokazuje albo coś takiego, więc ciężko byłoby jakoś to komentować, śmiać się, wiesz, robić jakieś żarty do kamery czy tak, i tak dalej, bo na tyle osób to byłby za duży chaos. A jak jest dwóch takich komentatorów, którzy robią tą otoczkę dookoła i to jeszcze, no, Paris z Stream robią zawsze zajebistą robotę na takim komentarzu, no to kurwa, to innego wydźwięku nabierania.
No i jeszcze wielki finał do poprawy, bo był mega chaotyczny.
Ja nawet nie, do, do teraz, do dzisiaj nie wiem, co się dzia- co było, jaka była konkurencja w wielkim finale, bo do wielkiego finału przechodziły top cztery drużyny, którą nie byliśmy my, my byliśmy <laughs> szóści, więc ja jak odpadłam, to od razu zabrałam yy, Menders na ten S O R. No i my tam siedziałyśmy na tym sorze, więc ja nawet nie oglądałam streama, ani nic tam nie, nie, nie widziałam, no bo się inwalidą musiałam zaopiekować. Ale nie wiem, nie wiem, jak wyglądała w ogóle ta finałowa konkurencja.
A wydarzenie może się odbyć między innymi dzięki Holy.
Miałam tylko jednego zaklejonego sponsora, bo mi się kłócił z G B S-em. Ale to jest po raz kolejny, po raz kolejny. Ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego taki standard się przyjął w tym świecie naszym tutaj twitchowym, że organizujesz jakąś imprezę, jakiś event, jakieś coś, bierzesz ludzi do udziału w tym i nie mówisz im, jacy są sponsorzy tego. Dlaczego? Przecież oglądalność i rozgłos, który sprzedajesz na tym swoim wydarzeniu, zależy od ludzi, którzy biorą udział. Więc poniekąd twoja wycena i wycena tego eventu zależy od osób biorących udział. Więc powołujesz się na nich, na ich zasięgi, na ich rozpoznawalność. Oni sponsorów mieli dopiętych trzy cztery dni wcześniej, ale z nas, z uczestników, nikt kurwa nie wiedział, że będą tacy sponsorzy. A nawet jeżeli już byliby tacy sponsorzy, to że nikt nie wiedział, że mielibyśmy mieć koszulki z tymi sponsorami. Bo co innego jest, jeżeli bierzesz udział w evencie i jest banner, product placement, to luz. Żaden twój sponsor się o to nie przyczepi. Ale jeżeli ja mam na koszulce sponsora, który bezpośrednio kłóci się z moim długoletnim partnerem, jakim jest G B S, no kurwa, no tak się nie mogę pokazać, no. Wiesz, no to tam połowa ludzi miała Red Bulla, też musieli zaklejać i niektórzy mieli jakieś swoje strony ze skrzynkami do C S A i musieli zakrywać, bo mieli, konkurencję mieli też. To chodzi o to, że na klacie jak to masz, na twa- przy twarzy, na koszulce, no to już jest bardziej angażujące. I mieli czas, żeby zrobić te koszulki, a nie mieli czasu, żeby nas po- powiadomić. Ja w sobotę, jak był ten event, to ja musiałam dzwonić do G B S a. W sobotę O trzynastej ja do nich dzwoniłam, bo przyszłam na trzynastą, dostałam koszulkę, mówię, czemu miałam koszulkę ze sponsorami? Więc to takie, no organizacyjnie tutaj na minus, nie? Nieoczesana zaklejała sobie nawet sponsorów na ściance zdjęciowej. Ty rozumiesz, że Karolina nie wiedziała, jacy są sponsorzy, a ona mieszka z organizatorem? To jest mój jedyny zarzut do tego. Tak to i, i zarzut, jak można zrobić przeciąganie liny na tyle osób w takim formacie. Przeciąganie liny było nielogiczne i w Paincie wam udowodnię dlaczego. My jesteśmy drużyną jeden, tutaj jest drużyna dwa, a tutaj jest drużyna trzy. I jest pierwszy mecz, jeden kontra dwa. Obie drużyny mają sto procent sił, więc mecz jest bardzo długi i wyrównany. I wygrywają jedynki. Zaraz po tym kolejny mecz to jest jeden kontra trzy, gdzie jedynki są zmęczone po po przeciąganiu liny z dwójkami. Trójki są świeże. Oni jeszcze nie przeciągali liny, więc w rekordowym czasie wygrywają trójki. Potem jest mecz, zaraz następny. Trójki, które dopiero co zeszły z pojedynku i dwójki, które odpoczęły po swoim pierwszym i wygrywają dwójki. I trójki mają pierwsze miejsce, dwójki mają drugie miejsce i jedynki mają trzecie. Nie, nie każdy pierwsze, bo liczył się czas, w jakim pokonałeś drużynę przeciwną. Tu był najdłuższy czas, tu był najkrótszy, a tu był pomiędzy. Przecież na tej konkurencji zostałam zrobiona w po prostu. I po przeciąganiu liny tak mi coś strzeliło w plecach, że Remek dwa ostatnie wieczory musiał siedzieć kurwa z tym pistoletem do masażu i próbować mi kurwa naprawić plery, nie? I dalej mnie bolą. Przeciąganie liny było najbardziej e, wymagającą konkurencją. Suchar właśnie przyznał ci rację, że nie ogarnęli liny. No ja wiem, że nie ogarnęli liny. To była moim zdaniem jedynie źle zorganizowana konkurencja. Że, że źle pomyślana. Tam układanie pudełek pod content, no spoko, nie spoko, to już jakby whatever. Finału nie widziałam, bo nie brałam udziału w finale. Najfajniejszy chyba był rzut jajem. Wydaje mi się, że to była taka najśmieszniejsza i ciekawa też do oglądania z waszej perspektywy. Rzut Labubu był, był też śmiechowy. Sztafeta była spoko. Co jeszcze było? Skok w dal, też był git. Xen, który spalił dwie próby. Hobby Horse. Hobby Horse był nieprzemyślany z prostego powodu. Wydaje mi się, że wszyscy ludzie, jak dostaliśmy wiadomość na Messengerze, hej, są cztery konkurencje indywidualne, musicie się zgłosić do nich. Ja powiedziałam, że mogę rzucać jajem i labubu. Ostatecznie zostałam wzięta do rzutu jajem i Paja został wzięty do Hobby Horse'a. To wszyscy myśleliśmy, że w porównaniu do nogi, to jest noga, nie? To te płotki będą takie, nie? Gdzieś tam do kolanka, może troszkę niżej. Że ten Hobby Horse gra główną rolę tej konkurencji. Że te płotki są takie dla picu, ale że to ma być Hobby Horse. Jak ja się cieszę, że ja się nie zgłosiłam. Te płotki były na wysokość mojego biodra. To były normalne, wysokie płotki. I jeszcze jedna rzecz. Nie były obniżane dla dziewczyn. Faceci i dziewczyny mieli na tej samej wysokości. Więc płotki były najbardziej kontuzjogenne. Wszyscy się tam powypierdalali. Tylko Menders, u Menders się skończyło poważniej, ale był potencjał, żeby wiele osób sobie tam nogi połamało, nie? To coś w rodzaju jakby wzięli Lukiego i powiedzieli skacz o tyczce. No kurwa, spróbuję, no ale tylko raz.